Witam, Bogusław Kłodziński, firma Comm-Tec by Exertis. Witam na targach ISE w Amsterdamie. Ostatnie targi w tym mieście, ale dla nas pierwsze targi wykonywane wspólnie z naszą spółką matką, czyli firmą Exertis, która nabyła nasze udziały, którą jesteśmy częścią tej grupy kapitałowej. Na tych targach kilka nowości. Zaprezentuję przede wszystkim tą, na którą czekali nasi partnerzy związani z firmą Barco i związani z systemem Barco ClickShare. Jednym z głównych produktów, który pokazujemy na tych targach, jest Barco ClickShare serii Conference. Nowa seria, która jest kontynuacją produktu, który jest szeroko znany, czyli Barco ClickShare. W wersji Conference system umożliwia podłączenie do jednostki centralnej oprócz monitora z nakładką dotykową również kamery oraz mikrofonu, czy też speakerfonu. I w ten sposób jednostka centralna przejmuje funkcję współpracy z komputerem, z którego będziemy transmitować sygnał do monitora, ale również poprzez dodatkowy przycisk umieszczony na batonie jesteśmy w stanie bezprzewodowo do komputera, do którego będzie podłączony ClickShare Button, również dostarczyć sygnał z kamery oraz mikrofonów. Systemy ClickShare Conference to w tej chwili trzy różne wersje. Najtańsza seria CX20, gdzie cena zaczyna się od niecałych 2000 euro, pozwala na kolaborację, na wyświetlanie kontentów w rozdzielczości Full HD oraz na streamingowanie obrazu z kamery i speakerfona. Seria nieco droższa CX30 oferuje również moderację w zakresie wyświetlanych obrazów, czyli możliwość zdefiniowania, jaki obraz będzie wyświetlany na naszym monitorze i jaki obraz będzie wyświetlany na zdalnie do innych użytkowników podłączonych do wideokonferencji. Seria CX50 oferuje funkcjonalność zarówno ClickShare'ów wcześniejszej wersji, czyli serii Collaborate, ale dodatkowo daje możliwość podłączenia kamer oraz mikrofonów, które są niezbędne do prowadzenia wideokonferencji. Barco ClickShare to nie tylko same urządzenia montowane w salach konferencyjnych, ale również platforma XMS służąca do zarządzania wieloma instalacjami, wieloma salami konferencyjnymi, czy też wieloma lokalizacjami, gdyż urządzenie w postaci XMS 110 pozwala zarządzać nieograniczoną ilością urządzeń Barco ClickShare Conference oraz Barco ClickShare serii Collaborate Zmieniać ich konfigurację, przypisywać buttony do różnych sal konferencyjnych, sprawdzać ich wykorzystanie, jak również update'ować firmware, czy chociażby przypisywać je bezpośrednio do poszczególnych sal w przypadku sal łączonych. Elementem dodatkowym, który uzupełnia ofertę Comm-Tec w zakresie ClickShare, jest również bogata oferta systemów wideokonferencyjnych. Od ponad pół roku jesteśmy dystrybutorem firmy Lifesize, jak również od niedawna podpisaliśmy umowę dystrybucyjną z firmą Lenovo, która oferuje bogaty wachlarz urządzeń peryferyjnych, kamer, speakerfonów, jak również urządzeń dodatkowych niezbędnych do przeprowadzania wideokonferencji.